No i mamy, proszę Państwa, chyba Izrael pozazdrościł Stanom Zjednoczonym, że tak pięknie rozgrywają tematem UFO. No i mamy już, i to proszę Państwa, National Geographic to publikuje, to jest oficjalny artykuł z National Geographic. No proszę Państwa, nie wiedziałem, że National Geographic to już się science fiction zajmuje. Były szef izraelskiego programu kosmicznego potwierdza istnienie istot pozaziemskich. I on
Nowe Magnum Double Sunlover.
dziś mówi, że już nie ma nic do stracenia. 87 lat, profesor Chaim Eshet jakiś, były inżynier tworzący technologię dla wywiadu i tak dalej, i tak dalej. Te technologie nieraz takie, kurde, że byle prywatna firma <laughs> ma lepsze. I on, proszę Państwa, tu mówi takie rzeczy, że no łeb spada, że podobno już Donald Trump był bliski wygadania się o prawdzie o kosmitach. Już był bliski. Proszę Państwa, gdzieś około roku 2015, to nawet było w programie Musisz to Wiedzieć, to nawet Włodzimierz Putin powiedział, że coś, że on jak Stany Zjednoczone dalej będą tam dokazywać, to on powie całą prawdę o kosmitach. Proszę Państwa, no nie ma mowy, żeby ci ludzie rzeczywiście coś wiedzieli o kosmitach, czy żeby ci kosmici byli, bo no, proszę Państwa, no nie ma cudów, no metody, którymi, jeżeli, proszę Państwa, bo oni twierdzą, że to w ostatnich latach, tak, tej nawet erze nowożytnej, posiedli właśnie te kontakty z Marsjanami, z kosmitami. Proszę Państwa, to jest naprawdę dla mnie tak żenujące, że aż nie wiem, jak to komentować, to tylko się śmiać z tego. I że, proszę Państwa, kosmici dostali od USA i Izraela prawo przebywania na Ziemi i prowadzenia tu doświadczeń naukowych nad tkanką wszechświata. Proszę Państwa, Stany Zjednoczone i Izrael dał kosmitom prawo przebywania na Ziemi. Proszę Państwa, National Geographic. Ja tutaj nie mówię o jakichś tam spiskowych portalach i tak dalej, jakiś tam ludzie robią nieraz sensacje na taki, ale tu National Geographic oficjalnie mówi, w zamian kosmici dbają o nasze bezpieczeństwo, znaczy ja rozumiem, że Stanów Zjednoczonych i Izraela, wcale nie psychologowie, którzy wymyślają, proszę Państwa, różne trendy. No co się teraz Netflix, jakiś film nowy pokaże, proszę Państwa, no to na terenie Europy, teraz jakiś nowy jest bardzo popularny, na terenie Europy bandy strzelają, proszę Państwa, już Gruzini są nacenzurowanym, już się nie podoba, już Stany Zjednoczone szkalują ten kraj, bo wiecie, tam Saakaszwili siedzi w ciupie za ludobójstwo siedzi, no to jest niedobre, jak agent agent amerykański siedzi w ciupie, to znaczy, że cały kraj jest zły i nie ma demokracji, proszę Państwa. To tak oznacza, więc wcale psychologią nie władają, wcale przez kinematografię, przez media nie programują nam mózgów, tylko, proszę Państwa, prawdę nam mówią. W zamian dbają o nasze bezpieczeństwo, między innymi mieli, proszę Państwa, i to jest hit dla mnie, dwukrotnie powstrzymać świat przed nuklearną wojną. No proszę Państwa, no to właśnie ci ze Stanów Zjednoczonych prą tą swoją technologię nuklearną. To, proszę Państwa, wręcz odwrotnie tu wygląda na to, że jest, że jak już będzie jakiś konflikt, jak już wszystko gruchnie, to wszystko wyleci w powietrze, proszę Państwa, i życia nie będzie na planecie. Będzie takie skażenie radioaktywne. Dopuścili też, proszę Państwa, ludzi do swojej bazy na Marsie, czyli, proszę Państwa, mamy wspólną bazę z kosmitami, zdaniem, proszę Państwa, profesora ze służb izraelskich. Proszę Państwa, Izrael i Stany Zjednoczone mają wspólną bazę na Marsie z kosmitami. National Geographic Świnte. No to sami zrozummy, za kogo nas ci ludzie mają. Za kogo oni nas mają. Jak oni traktują naszą inteligencję. Czyli w skrócie bójta się naszej siły, bo i tak nie dacie rady, bo to z kosmitami jakbyście walczyli. I proszę Państwa, chyba po stronie rosyjskiej też podobne trendy się zaczęły. Chyba Rosjanie odpowiedzieli. Film, który pewnie Państwo widzieli, krąży. Początek tego filmu jest ucięty, te pierwsze 3 sekundy, bo tam leży nieżywy ukraiński żołnierz. Jakoś kosmici nie pomogli przez Stany Zjednoczone i Izrael. Jednak nie żyje. I tutaj chwilę później, gdy kamera zwróci się na niego, to proszę Państwa, widzimy kosmitę, a to jest Rosjanin. Tu mamy rozwalony ukraiński samochód. O, i tu, proszę Państwa, ewidentny przekaz podprogowy, ale u nas to kosmici walczą po naszej stronie. Proszę Państwa, no to jest tak nienaturalne, te oczy, typowe oczy kosmity, ta twarz, że no to już to wszystko gdzieś za daleko zabrnęło już w stronę naprawdę takich baśni z mchu i paproci, że zęby bolą. No, weszliśmy w jakąś nową fazę wojny. I proszę Państwa, jak kosmici przychodzimy w pokoju, tak? Przychodzimy w pokoju na planetę Ziemię, ale walczymy po stronie Rosjan, także ci mają kosmitów, ci mają kosmitów. Trzymajmy się jak najdalej od tej wojny, proszę Państwa. No,